Witajcie z kolejnego dnia w Indiach. Ja wracam na lotnisko, tam jest lotnisko, bo stamtąd mam autobus do jednej miejscowości. Podpytałem trochę, trochę posprawdzałem na internecie, jak dojechać do następnej miejscowości. No i wyszło mi najlepiej i najtaniej z dwoma przesiadkami. Wysyłali mnie gdzieś taksówką, coś tam mówi najłatwiej, najłatwiej. Ja mówię, ja nie chcę najłatwiej, ja chcę najlepiej, tak żeby było lokalnie. No i właśnie muszę teraz wrócić na lotnisko i wziąć stamtąd busa. Po pół godzinie spaceru, a uwierzcie mi, jest mega gorąco, dotarłem już na lotnisko. Ze mnie leci, cały spocony. Spod skrzydła już wali, tylko chwila. No i czekam teraz na metro, które zawiezie mnie do miejscowości Alu. Chwilę posiedziałem i jest mój autobus. Nie metro, tylko Metrolink. Tak się nazywa linia autobusowa. Wsiadam i jadę. Kierowca chyba musi na dwójkę, bo powiedział, że za 5 minut wróci. Wysadził wszystkich z powrotem i mamy czekać na niego. Zrobił, co miał zrobić i podjechał po raz kolejny. O, proszę bardzo. Dziękuję, kolego. Thank you. Kierowca pokazał mi na mapie stację, do której muszę teraz dojść. Mam jakiś kilometr. No i powiedział, że stamtąd już złapię bezpośredni autobus do Munnar. Właśnie na tym mi zależy. Jestem w domu, muszę przejść na drugą stronę stacji tą kładką i tam już jest przystanek autobusowy, na który mam dojść. Jest moja stacja autobusowa, tam, za tym autobusem. Uff, ale się zgrzałem, naprawdę dzisiaj jest mega gorąco. Poczekaj, kolego. Dobra, idę teraz znaleźć swój autobus. Na stacji jest jakiś master. Officer, dobra. Zaraz podpytamy go. Kierownik powiedział, że za 2 minuty będzie autobus, więc staję tam pod wiatą, kupiłem sobie jeszcze ekstra wodę, bo ja nie wyrabiam dzisiaj. Jest i mój autobus. Siadam, ok, thank you my friend. Kolega właśnie wrócił stamtąd i jedzie do domu po pracy. Jestem już w autobusie, teraz 3 godziny jazdy przede mną. One. 140 rupii bilet. 3 godziny jazdy to jakieś 7 zł wyjdzie. Myślę, że nie tak źle. Do 200. Zaraz pan resztę odda. Jeszcze 3 stówki powinno być. Thank you. No to jedziemy pomału. Zaraz wam pokażę, jaki system tutaj funkcjonuje do zamykania drzwi. O. <laughs> I nie ma. Konduktor mnie wyrzucił z jego miejsca, bo powiedział, że to jego i siedzę teraz na innym.
Mamy 10 minut przerwy, przydałoby się coś rzucić na ząb. Kolega tutaj nawołuje do jego autobusu, żeby ludzie przyszli. Za kibelek na stacji trzeba zapłacić 25 groszy. Macie tutaj, zobaczcie, 5 rupii za sikanie. No za coś grubszego więcej, 20, czyli złotówka. Biorę na przekąskę takie orzeszki sobie za 50 groszy. O, pan właśnie wysypał świeżą porcję. A tak wyglądają w środku, jeszcze ciepłe.
All of my life, I swear I'll spend it loving you. All of my life, I swear I'll spend it loving you. All my time, you can have it. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you look, where you touch, where you feel, yeah. Where you feel, yeah. Coming to the end of our time, but I don't wanna say goodbye.
Mamy kolejną przerwę, 5-minutówkę tym razem. No i podpytałem już tego pana i zaraz mi zrobi kawę, bo jeszcze nie piłem. A kawa będzie, zaraz wam pokażę, z takiej samej skarpety, jak robili w Tajlandii. Trochę więcej, kolego, tej kawy. Taka słaba wyjdzie, no dobra, niech będzie. Teraz pan wymiesza. Okej, ale ja chcę take away. Oh, thank you. Konduktor tak sobie żartował ze mnie, żebym się nie spóźnił, bo pojadą beze mnie. Cwaniaczek. Są tak ostre zakręty, że kierowca musi to na dwa razy robić. Teraz wycofał i dalej. Z dwóch stron muszą czekać, aż autobus przejedzie. Tam jest ten zakręt. Ludzie zasłaniają okna, bo deszcz zaczął padać. Takie rolety są, to nie są szyby, tylko rolety. Ale u mnie jeszcze bez rolety.
Trochę zasiedziałam się u Marcina rodziców, ale nie było nudy. Przebukowałam nawet bilet i zamiast w sobotę to wracam we wtorek. Także tak mi dobrze było, ale czas jechać do Warszawy. Moja maszyna nadjechała. <laughs> Moja kuzynka z Niemiec przyjechała i dzisiaj jedziemy do babci i do cioci Renaty.
No.
I po godzinie 15 minutach z Warszawy jesteśmy w Łukowie. Maja, jak Ci się podobała podróż?
Bardzo dobre.
Oczywiście musiałam odwiedzić kebaba również w Łukowie. Zamówiłam kebab Durum Mega za 25 zł. Myślę, że to całkiem dobra cena. Zobaczymy, co nam przyjdzie. Maja się śmieje. Maja, wzięłaś co? Ten frito czy fryto kebab.
Frito kebab.
No właśnie, kebaba. Zobaczymy, jak będą wyglądały. Nasze kebaby prezentują się całkiem nieźle. Sprawdźmy, jak smakuje. Bardzo dobry. Soczysty. Nasze talerze już puste, także bardzo nam smakowało, ale zobaczcie jeszcze nam, że za 30 zł mają jakieś polędwiczki z ziemniakami, takie bardziej dania obiadowe. Myślę, że tutaj naprawdę godna restauracja do polecenia. Także jak będziecie w Łukowie, to polecam. Maja, jak ta przyprawa się nazywa?
Curry.
No widzicie, można tak powiedzieć, można curry, można curry, oder?
No.
Jak to jeszcze można powiedzieć?
Curry.
Curry. <laughs> Maja, jak ta zupka się nazywa?
Curry.
<laughs> Curry! Proszę bardzo.
Po 4 godzinach dojechałem na miejsce. Co najlepsze, że od razu mnie złapał ten gościu i chce mi pokazać pokój. Fajny pokój, dobra cena, więc idę zobaczyć. Jego brat przyjechał motorem, powiedział, że nas zawiezie. Tam jest tylko 300 metrów, ale jedziemy. Przyjechaliśmy już na miejsce. Kolega tam pobiegł. Mówi, że mam iść za nim, pokaże mi pokój na górę. No to jesteśmy w środku. O, jaki ładny przedsionek, czy jak to się tutaj nazywa? Z szybą. Kolega teraz mi pokaże co? Pokój? To idziemy do środka.
Mały pokój, nie za duży. Ale ładny. Ładny, czysty. Biurko jest. Ten pokój jeszcze jest z takim balkonem ekstra. Tutaj można posiedzieć, kawkę sobie wypić. Żarty się skończyły w tej miejscowości. Duża różnica temperatury jest między miejscowością, z której wyjechałem, a tutaj Munnar. No i w nocy jest naprawdę zimno, trzeba bluzę zakładać, oni nawet w kurtkach chodzą. A to dlatego, że wjechaliśmy na 1600 metrów. W dzień jest ok, ale w nocy zima. Jeszcze jakieś spodnie mi będą potrzebne, bo nie ma. Chwilę się ogarnąłem i wychodzę coś zjeść, ale powiem wam, że jest tak zimno w tym pokoju, że tak sobie pomyślałem, gdzie tu jest ogrzewanie. Wyszedłem coś zjeść. Patrzę, co tutaj pan robi, jakiś smażony ryż. No restauracja ładnie wygląda, więc mam ją na oku, idę dalej. Tutaj pan coś na ulicy gotuje. No wygląda to ładnie, <laughs> ale ostre. Zamówiłem sobie smażoną wołowinę. Jest. Pan mi zaraz zrobi pyszny sos. Jak się dobrze zrozumieliśmy. Po lekkich poprawkach, teraz to już się dogadaliśmy. Pan zabiegany, nie ma czasu. O, łycha sosu. Pięknie. <laughs> Wygląda trochę jak japońskie curry. O, jak pięknie te curry wygląda. Gravy. Proszę tam nie żałować, kolego. No i mamy wołowinę z ryżem. Biorę się za jedzenie. Thank you. Przy kolacji poznałem tutaj dwie pary z Indii. Postawili wódeczkę, no to napijemy się po kolacji. Tamtą wołowiną nie podjadłem. To przyszedłem jeszcze zamówić sobie ryż smażony. Widać, sporą kuchnię tutaj mają. Ile placków, zobaczcie. Hello! A tak wygląda mój ryż. No niezła porcja, wam powiem. Pewnie jej nie zjem dzisiaj, będę miał jeszcze na śniadanie. Ale jaja, tutaj są moje drzwi. Chciałem wyjść na zewnątrz. No i ktoś zamknął mi od środka z tamtej strony, bo tam jest klucz. No kolego, chodź tutaj, otworzysz mi. Oni się boją i wstydzą. No, koleżanko. Otwórz mi, nie wstydź się. Będzie coś z tego. Pani mi otworzy. No właśnie, kto to wpadł na taki pomysł? Thank you! Wczoraj nie było już tego widać, ale zobaczcie, jakie mam widoki z apartamentu na wzgórza herbaty. Idę teraz w miasto i zaraz wam opowiem historię. Pierwsza sprawa to taka, że miałem wynająć skuter dzisiaj i pozwiedzać tą okolicę. No bo są lekkie dystanse, żeby gdziekolwiek dojechać. Bo wszędzie są tutaj pola herbaty.
No i pierwsza sprawa taka, że nie ma dostępnych skuterów. Tylu chętnych. To jest jedna sprawa, a druga taka, że zabukowałem na jutro ten skuter. Powiedział, że sprawdzi, czy będą dostępne, a mówi do mnie, a masz międzynarodowe prawo jazdy? Ja mówię, no właśnie nie mam, robi się właśnie, czy zdjęcie wystarczy? On mówi, że zdjęcie nie wystarczy, że musi być forma fizyczna, więc po pierwsze nie ma skutera, po drugie nie mam międzynarodowego prawa jazdy, które jest ważne na Indię. I muszę teraz kombinować ze skuterem na mieście. Może uda mi się wynająć od kogoś takiego lokalnego, kto nie będzie tego dokumentu potrzebował, bo jak byłem wcześniej w innej miejscowości w Indiach, to tam w ogóle nie pytali, nawet o prawo jazdy nie pytali. A tutaj są prawo jazdy i międzynarodowe prawo jazdy. Więc miał być dzień zwiedzania, a będzie dzień organizacyjny. No i połażę trochę, pokręcę się, popytam, może zdobędę trochę informacji, bo ja też tak lubię. Więc mój pobyt w tej miejscowości też się pewnie przez to przedłuży. Negocjuję teraz z chłopakami, oni wymyślają jakieś pomysły, burza, burza myśli. Zobaczymy, co się da zrobić. Chłopaki kombinują, pomyślą, ale dali mi taką ulotkę, jak nie znajdą skutera albo ja nie znajdę, to będę mógł sobie za 100 zł wynająć takiego jeepa na 6-7 godzin. Idę poszukać coś do jedzenia, ale zobaczcie, jaki most. Churchill Bridge, 1944 rok, pewnie data powstania tego mostu. Tu jest stary, tutaj jest jakiś, to już w sumie stary. Tutaj taka smródka płynie. Dobra, wygląda na to, że to jest druga strona rzeki. Ale te wzgórza tam są piękne. No, że ja tego skutera dzisiaj nie mam. No zobaczymy, co się da ogarnąć. Zauważyłem po drodze sporo miejscowości, w których są kościoły. No i jak widzicie, tutaj tak samo. Więc mam już trochę informacji. Jeep będzie za stówę na prawie cały dzień, a tuk-tuk będzie za 75 zł. Na ten sam okres czasu i będę mógł zobaczyć te same miejsca. Więc muszę się zdecydować. Może uda mi się też kogoś znaleźć. To też by była dobra opcja, bo koszty byłyby na pół, a cena jest ta sama. Nieważne ile ludzi, cena jest zawsze ta sama. Sprawy sprawami, ale jeść też trzeba. Ja sobie zamawiam śniadanie, bo w sumie to będzie mój pierwszy posiłek dzisiaj. No i muszę tutaj napisać. A tak wygląda moja restauracja. Tak wygląda moje śniadanie za 2 zł. Tutaj mam jajkowe curry. No i do tego placki parota. Śniadanie zjedzone, więc zdrowe nawyki trzeba by było trochę kontynuować, więc poszukam miejsca, gdzie mogę napić się herbaty. W tym mieście można częściej znaleźć loterię, którą sprzedają na ulicy, niż herbatę. Już któreś takie miejsce. Mam i herbatę, pan mi tutaj szykuje. Jakiś show będzie pewnie. <laughs> O, jak ładnie mu to idzie.
No i dobrze, biorę na wynos. 50 groszy taka kawa, herbata. Widzieliście, jaka esencja? Do mleka? Thank you. A tutaj co się dzieje? Jakiś recykling. O, w workach jakieś metalowe rzeczy, butelki puste. Kobiety przebierają. Zobaczcie, jakie placuszki pan robi z cebuli i ciasta. Tam jakieś zioła widzę w środku i ląduje to na głęboki olej. Jeszcze przed usmażeniem wygląda smakowicie. Tutaj też jakaś dostawa warzyw. Zobaczcie, jak panowie sobie pozakładali worki. Trochę jak czerwone kapturki. Wcześniej mieli takie krążki na głowach, pamiętacie? A teraz tylko te worki. Pora monsunowa się odezwała, więc ja nie będę teraz chodził po mieście. Siądę i napiję się herbaty. Tutaj brałem wcześniej herbę. Jest i moja herbata. Powiedziałem, że chcę bez cukru, bo wcześniej pan zrobił i no i trochę namieszałem mu. No i zamówiłem bez cukru. Zaraz wam pokażę, jakie danie na obiad sobie wymyśliłem. Część tego dania biorę w restauracji na wynos, a część będę musiał kupić w sklepie. Na wynos coś z tej strony. Czy ktoś się domyśla, co to będzie? Czy to będzie lewa strona? Czy bardziej prawa? Mam już swoje danie na wynos, teraz idę do sklepu, do supermarketu. Zakupy w sklepie też zrobione. Wracam na pokój, na balkonie sobie przygotuję mój obiad. No i kto się domyśla? Jest majonez, to pewnie domyślacie się, co tutaj będzie. Zobaczmy, jak to zapakował. 4 jajka ugotowane na twardo i jednego chapati zamiast chleba. Będę miał kanapki z jajkiem i z majonezem. A tak się prezentuje już moje gotowe danie. Hellmann's majonez. No nie jest tak dobry jak ten nasz w Polsce, ale chociaż trochę przybliży mnie do polskich smaków. Robię sobie takie rolo. Jajo, majonez. Zbijam sobie w placka. O. Takie małe kanapeczki wychodzą.